Załapię się.
Legia pierwsi w walce.
Kucnąć. Albo nie, powstań. Skok. Aha, niebezpieczeństwo prosto w twarz, skok.
Idą, przechodzą przez rzekę.
O!
Jaki screen.
Przeżyło nas więcej, udało się. I don't give a fuck.
Taki troll.
Tak. Byłem przed
Lisek.
<laughs> Przepraszam, nie mogę.
Nie baw się w lukę.
Rozciągnąć po prawej.
Rozciągać.
Rozciągnąć po lewej. Zygzak! Rozciągnąć po prawej. Wężykiem, kurwa, po lewej. Po prawej. Ha, nigdy nas nie trafi. Rozciągnąć po prawej. O chuj. Rozciągnąć po lewej. Rozciągnąć po prawej. Pierdalaj, Petero, ty masz stać. Całość cel. Skuj się babko, dam ci jabłko, skuj się babko, dam ci jabłko, skuj się babko, dam ci jabłko. Ognia! Gówno to nie działa!
O chuj.
Agresywnie na prawo.
Lisku, czekaj na mnie, mam coś dla ciebie.
Lol.
I do szarży!
Lisku, miecz!
Gdzie?
Na ziemi, po lewej.
Obra.
Nie strzelać w szarży.
Lol.
Przejść na sernikowców.
O ty żartownisiu.
Jak zobaczę kogoś z instrumentem, to morduję. Na ten regiment z pufami na głowie, co wygląda jak serniki.
Nie ma.
Ciastka na głowie. Każdy ma swoje, nie dotykać mojego. Flacktub, posmyraj mnie brodą na szczęście. Okej, ruszamy za mną. Lubię, jak jest włochate i puszyste.
No.
Ja pierdolę, co jest z wami nie tak?
Jep,
Sio, a sio, sio, na koniec, sio.
Dobra.
Co my strzelamy?
W rzekę.
Gdzie broda Flacktub?
Flacktub, smyraj. Okej, po plecach trochę, po plecach. Okej, dobra.
Błogosławieństwo brody.
Okej. Co? Gówno. A chuj, w lewo zwrot. Za mną marsz.
Leci! Leci, leci, leci!
Dobrze!
Black guy.
Co za trole, co oni robią? Przecież to jest niepoważne.
Haha, będę zły. Skręcę tak.
Ściągnąć po lewej.
Rozciągnąć po prawej. Przejdź do kolumny, chuj. Prawo zwrot, lewo zwrot, lewo zwrot. Całość cel. Ognia.
Może nie zasłaniajcie.
Mam nadzieję, że to... A. <laughs> Jezu.
<laughs> Nie wierzę.
Kto ładuje, kurwa mać.
Swojego mieczem.
LOL, Ghost nam pomaga.
Patrzcie teraz tak piątka jak taka kawaleria na koniec, jak jakieś czołgi albo samoloty tak wjeżdżają, jak już wroga nie ma.
Tak, bohaterska szarża jak wiedzą, kiedy sobie poradzą.
Jak to wroga nie ma?